Dobry wieczór, witam wszystkich bardzo serdecznie. Witam pana burmistrza Jerzego Wysockiego, witam panią dyrektor Milanowskiego Centrum Kultury, panią Anię Osiadacz, a szczególnie gorąco witam bohaterkę dzisiejszego wieczoru, panią Barbarę Wiśniewską.
Przepraszam, że tyłem, przepraszam. Bardzo dziękuję.
Wszystkich zgromadzonych gości, dzień dobry.
Ja zaraz przywitam, bo ja muszę podziękować wszystkim oczywiście.
Proszę Państwa, dzisiaj mam zaszczyt gościć w kawiarni Artystek wystawę fotografii autorstwa Barbary Wiśniewskiej Niebo z mojego balkonu. Jest to pierwsza wystawa pani Barbary, ale na pewno nie ostatnia, ponieważ tutaj widzimy tylko niewielką część materiałów, które pani Basia ma u siebie w albumie, także mam nadzieję, że będziemy się tutaj mogli jeszcze spotkać wiele razy przy okazji
Oczywiście, oczywiście. Nie wiem, czy nie ostatnia, ale bardzo dziękuję.
Udostępnimy balkony.
następnych.
Bardzo dziękuję.
Zwłaszcza jak się
Pani Barbara jest bardzo aktywną radną, która przekazuje nieustannie, to muszę podkreślić nieustannie, to co obywateli trapi i co ich boli, ale przy okazji jej aktywność właśnie też polega na tym, że pstryka tych zdjęć mnóstwo, ale powiem, że jestem pod wrażeniem tych inspiracji.
Bardzo dziękuję.
Coś niesamowitego.
Bardzo dziękuję.
To jest z jednego balkonu?
Z jednego Ja mam tylko jedno mieszkanie.
Gratuluję.
I to nie apartament jest.
Dzisiaj Basia przychylę nam nieba.
Gratuluję.
O, tak można powiedzieć.
Ale to jest dowód na to, jaki piękne mamy niebo nad Milanówkiem.
Przychylę nam nieba.
Mamy.
Jesteśmy wybrańcy.
Bardzo dziękuję. Ja chciałam podziękować, no, ponieważ pan burmistrz jest władzą naszą, podziękować panu burmistrzowi za przyjście. Mam chrypę. I poza tym przy okazji powiedzieć, że współpraca z panem burmistrzem naprawdę przez te 4 lata była wspaniałym moim, no wspaniałą moją przygodą, że tak powiem. I jest to organizator świetny i widzimy, jak Milanówek się zmienił, jak pan burmistrz Jerzy Wysocki w Milanówku działa. Także bardzo dziękuję i jestem naprawdę zachwycona.
A ja dziękuję, że wybaczyłaś mi to, że czasami w głosie jak dzwonisz, było jakieś tam zniecierpliwienie.
To na 4 lata raz.
Ale
W kolejności wszystkim podziękuję. Dziękuję bardzo w kolejności jeszcze Ani, która powiedziała: Basieńko, robimy wystawę, także bardzo dziękuję. To jest pani dyrektor oczywiście, pani dyrektor, ponieważ ze wszystkimi jestem na ty.
Dobrze stanęłam, bo w kolejności.
W kolejności sponsorowi, który nie dojechał jeszcze, to jest pan Niedbalski, który jest dyrektorem takiej firmy elektronicznej, która zaopatruje szpitale i pan był uprzejmy sponsorować. Mimo mojego wieku powiedział, że sponsoruje moje prace. No jestem bardzo
No mimo wieku, no naprawdę.
bardzo, Jeszcze tak, bardzo dziękuję uroczej Marysi, uroczej po prostu. Przepraszam, że ominęłam artystę naszego, który oceniał moje zdjęcia i powiedział, że można je pokazać, bo ja bym sama rzeczywiście nie śmiała tego zrobić. Bardzo dziękuję firmie pana Krysińskiego, bo tam były wywoływane, bo to były normalne zdjęcia, tam było pierwsze wywołanie, natomiast Państwu osiadaczom bardzo dziękuję za wykonanie tych prac wszystkich. To jest Ani, siostra, która przepięknie zrobiła zdjęcia. Bardzo dziękuję. No i wszystkim Państwu dziękuję. Jestem zaszczycona, że coś takiego mnie spotkało pięknego. Bardzo dziękuję. A moją rodzinę najukochańszą witam bardzo, która przyszła lecieć. Wszyscy moje dzieci przyszły, także bardzo dziękuję.
Fotogramy, które tutaj widzimy Basi Wiśniewskiej, wspaniale obrazują właśnie pasję, pasję człowieka, miłość do przyrody, do tego, co nas otacza, to, co jest piękne. To jest szlachetna jakby misja działalności twórczej. Należałoby jej życzyć dalszych sukcesów w tej dziedzinie, bo jest to bardzo piękne.
Jesteśmy dzisiaj na wernisażu pani Basi Wiśniewskiej. Pani Basia pokazuje swoje zdjęcia, zdjęcia nieba. Ja jestem oczarowana tymi zdjęciami. Są bardzo nastrojowe, bardzo delikatne, piękne w kolorach. Bardzo się cieszę, że osoby w wieku pani Basi mają takie pasje, że to jest właśnie pasja pani Basi, że osoby, które już skończyły pracę, są na emeryturze, zajmują się rzeczami pięknymi, zajmują się sztuką. W każdym razie ja jestem oczarowana tymi zdjęciami.
Nasza Basia, kochana Wiśniewska, jest taką osobą, która wszystkich kocha, wszystkich darzy uczuciem, do nikogo nie ma złości i te zdjęcia, jej zdjęcia z balkonu przedstawiają całą jej miłość nie tylko do ludzi, ale do takich naszych miejscowych, jak gdyby naszego nieba, nieba nad Milanówkiem. Basia jest taką typową patriotką lokalną. Strasznie Basię kochamy za to.
W zasadzie to zaczęło się wszystko, jak ja wyjeżdżałam jako dziecko i jako młoda osoba nad Morze Polskie. Bo ja żyłam w takich czasach, że nad inne morze pojechać nie można było. W związku z powyższym tam mnie urzekło niebo, wiesz, zachody i tak dalej, i tak dalej. Później to w zasadzie minęło, bo później się zajęłam dziećmi. No i dopiero wtedy, jak zostałam radną, to wtedy jeszcze ty mi natknąłeś, powiedziałeś, że te moje zdjęcia niektóre nie są złe. Także tu jest troszkę twojego wkładu również, mojego Mariuszka.
I to właśnie tak poszło. Później te 4 lata już robię niebo, bo to jest fascynacja, dosłownie fascynacja. I tak jak mówię, że jeżeli się chce zrobić jakieś niezłe zdjęcie nieba, to są minuty. Po prostu minuty. Za chwilę już tego nie ma. Tak to wygląda.